Bonjour et bienvenue, witam w kolejnym materiale. Powiemy sobie dzisiaj, w jaki sposób wprowadzić zdanie podrzędne we francuskim. Zapraszam. Co to w ogóle jest zdanie podrzędne? <laughs> Tak naprawdę w ogóle, o co nam chodzi? Zobaczcie takie zdanie. To jest miejsce, które dobrze znam. I mamy tutaj słowo miejsce i dopisujemy jakieś zdanie, które dookreśli to miejsce. Powie jakąś informację dodatkową na temat właśnie słówka miejsce. I to się będzie tyczyć różnych rzeczowników. One mogą być podmiotami zdania albo dopełnieniami, prawda? Mam kota, który dużo śpi. Właśnie, który dużo śpi? My używamy właśnie słówka który i odmieniamy go przez przypadki, dorzucamy tam jakieś przyimki do nich i wszystko tak wygląda. Znasz jakiś sklep, gdzie kupię etui te komórki? I również tutaj mamy słówko gdzie z kolei, tak? I tutaj opisujemy słówko sklep, prawda? Czy na przykład przyjechał w tygodniu, kiedy kończyłem staż. No i tutaj zdanie podrzędne opisuje nam słówko tydzień, tak? W tygodniu. I teraz jak to zrobić po francusku? Nie będziemy już używać słówka który i odmieniać go przez przypadki, tylko będziemy używać innych elementów. Używamy słówka qui wtedy, kiedy w zdaniu podrzędnym to słówko, które opisujemy, jest podmiotem. To strasznie brzmi, ja wiem, <laughs> już przechodzę do przykładu, będzie wszystko jasne. Zobaczmy takie zdanie. J'ai un chien, mam psa. Tak? I będziemy opisywać jakieś zdanie podrzędne, dorzucać na temat tego psa. Po polsku byśmy powiedzieli, który jest bardzo inteligentny. I teraz ten czasownik być tutaj w zdaniu podrzędnym odnosi się do tego psa, prawda? To pies jest podmiotem tego czasownika być. To on jest. I dlatego użyliśmy właśnie słówka qui. J'ai un chien qui est très intelligent. J'ai un chien qui mange beaucoup, ponieważ to ten pies właśnie je. Mam psa, który dużo je. J'ai un chien qui n'aime pas les gens. To ten pies nie lubi ludzi. Okay? Tak to wygląda. I mamy jeszcze element que. Również on wchodzi czasami w elizję, jeśli tutaj w zdaniu tym podrzędnym coś się zacznie od samogłoski. I teraz to opisywane słowo, ten pies nasz tutaj, będzie już nie podmiotem w tym zdaniu podrzędnym, to nie on będzie wykonywał jakieś czynności, tylko on będzie dopełnieniem bliższym. Mówiłam kiedyś o dopełnieniu bliższym, może mam nadzieję, że wiecie, co to jest. To jest sytuacja, w której między czasownikiem a jego dopełnieniem nie ma żadnego a, de, sur, contre i tak dalej. Jest to czasownik i od razu dopełnienie. I to jest dopełnienie bliższe i to jest właśnie sytuacja tego psa. Voilà, que vous adorez. I teraz vous adorez, mamy inny podmiot niż ten pies, prawda? Natomiast ten pies tutaj jest dopełnieniem bliższym tego czasownika adorer.
Możecie tak sobie zobaczyć, że po tym que zawsze nastąpi jeszcze jakiś inny podmiot, który będzie odnosił się do orzeczenia w tym zdaniu, do tego czasownika i nie będzie to właśnie to słówko ze zdania głównego. Tak? Bo jeżeli jest to to słówko ze zdania głównego, to używamy qui. On wykonuje wtedy, ten pies wykonywał te czynności również, jadł i tak dalej. Natomiast tutaj pies nie wykonuje czynności, jest na nim wykonywana czynność, to on jest dopełnieniem. Okay? J'ai un chien que vous adorez, którego wy lubicie, którego wy uwielbiacie. J'ai un chien que j'ai appelé Rico, którego ja nazwałem Rico. I teraz mówimy j'ai appelé ce chien, tak? Ja nazwałem tego psa. I ten pies jest dopełnieniem czasownika appeler. Que il faut promener trois fois par jour. J'ai un chien qu'il faut promener. Mam psa, którego trzeba wyprowadzać. I mamy tutaj dopełnienie do czasownika promener, które jest tutaj zmodalizowane tym wyrażeniem il faut, ale jak najbardziej mamy inny podmiot niż ten pies. Ten pies nie jest podmiotem tego promener. Ten pies nie jest podmiotem appeler, nie jest podmiotem czasownika adorer. Mamy jeszcze element où i on jest chyba najprostszy, bo jeżeli wiecie, w jaki sposób zadawać pytania, i robiłam też o tym kiedyś materiały, zapraszam, odsyłam do nich. Tym słówkiem où zadamy pytanie gdzie. Czyli to słowo, które będziemy opisywać, jest takim okolicznikiem miejsca w tym zdaniu podrzędnym. To tak strasznie brzmi po polsku. Natomiast jest to bardzo prosty koncept, o wiele prostszy niż qui i que, moim zdaniem. Mamy tutaj miasto, to jest miasto. I mamy gdzie wy mieszkacie, czyli wy mieszkacie w tym mieście. C'est la ville où vous habitez. Myślę, że nie ma nic prostszego, bo naprawdę tłumaczymy to na wprost polskim słówkiem gdzie. To troszkę inaczej niż qui i que, które tłumaczymy na nasz który i tam jest no, taka wątpliwość, które to jest które, <laughs> tak? Które, które tutaj mamy. Nie? A tutaj nie ma tego problemu. C'est la ville où il y a beaucoup de touristes. Tak? To jest miasto, w którym jest dużo turystów. To właśnie w tym mieście znajduje się, jest, tak? Dans cette ville. C'est la ville où je passe les vacances. Tak? To spędzam wakacje właśnie w tym mieście. I voilà. Zobaczmy sobie parę jeszcze przykładów, zestawmy to wszystko na raz. Mamy tutaj wszystkie te trzy, o których sobie powiedzieliśmy, qui, que oraz où. To jest nasze zdanie główne, to jest restauracja. Tak mogłoby się skończyć to zdanie. Tak, ono jest już samowystarczalne, ale chcemy dorzucić jakąś informację na temat tej restauracji. Możemy powiedzieć, co ta restauracja robi. Tak? Ona jest usytuowana. C'est un restaurant qui est situé dans le centre-ville. Która się znajduje. To ta restauracja w tych zdaniach podrzędnych jest podmiotem. C'est un restaurant qui propose des menus traditionnels. To ta restauracja proponuje tradycyjne menu. C'est un restaurant qui a reçu deux étoiles Michelin. To ta restauracja dostała te dwie gwiazdki. Okay?
Jeśli chcemy natomiast dać inny podmiot, to już używamy que. C'est un restaurant que je n'aime pas. To jest restauracja, której ja nie lubię. Już teraz ten czasownik aimer nie odnosi się do podmiotu restaurant, tylko podmiotu ja, je. Tak? Czyli po tym que zawsze mamy jeszcze jakąś osobę. Que je n'aime pas. C'est un restaurant qu'il faut connaître. To jest restauracja, którą trzeba znać. I to jest dopełnienie do czasownika connaître w tym wypadku, prawda? C'est un restaurant qu'il faut connaître. Tutaj zrobiliśmy sobie ładną elizję. C'est un restaurant que les clients apprécient beaucoup, którą klienci cenią. I tutaj mamy piękny podmiot rzeczownikowy. Myślę, że widać to tak ładnie, prawda? Tutaj już nie jest zaimek, który jest podmiotem, tylko właśnie rzeczownik. Mam nadzieję, że to właśnie ładnie widać. To jest restauracja, którą klienci lubią, którą klienci cenią. Okay? I mamy jeszcze où, c'est un restaurant où il faut réserver une table un mois avant. Gdzie trzeba zarezerwować stolik. Tutaj ten restauracja nie jest ani podmiotem, ani dopełnieniem, jest w ogóle czymś poza w ogóle tą informacją, prawda? Na dole. Troszeczkę poza. C'est un restaurant où les plats sont très chers. Gdzie dania są bardzo drogie. Oui? C'est un restaurant où Louis de Funès a dîné une fois. Proszę bardzo. Gdzie raz się stołował Louis de Funès. Gdzie? Tutaj myślę, że to jest dość proste. I teraz jest jeszcze jedna kwestia na tym où. I jeszcze dodatkowo où znamy do tej pory tylko jako gdzie, prawda? Może to być też okolicznik czasu tłumaczony na kiedy. Jak to będzie wyglądać? Lato to pora roku, czyli l'été, c'est la saison où il fait chaud. Kiedy jest ciepło. Jak najbardziej możemy tego użyć. Nie? Możemy oczywiście też użyć quand, bez problemu, ale spotkacie się z tym, że będzie używany où. Nie? Czyli to il fait chaud pendant cette saison, w tym czasie, w trakcie tej pory roku. L'été, c'est la saison où nous partons en vacances. Kiedy wyjeżdżamy na wakacje. I znowu to jest ten czas, kiedy my jedziemy. Nie? L'été, c'est la saison où on mange des fruits et des légumes frais. I znowu czasie podczas tej pory roku, wtedy, w trakcie. Okay? Możemy jak najbardziej tego używać. Zobaczmy sobie parę przykładów. I to będzie troszkę też takie ćwiczenie. Mamy zdanie i powiemy sobie, dlaczego używamy właśnie jednego z trzech. Wybierzemy sobie, mam nadzieję, że stanie się to dla Was jasne, którego kiedy używać. Na czerwono zaznaczyłam tutaj, widzicie, zdanie główne. To, które my po polsku zaznaczamy przecinkami w pisowni. Po francusku tego nie robimy. Możemy, ale nie jest, to nadaje pewien nowe znaczenie. To sobie zostawmy. Rzeczywiście nie daje się tych przecinków. To jest jedna rzecz. I przez to może być rzeczywiście trudniej troszeczkę to czasem rozpoznać, tak? Gdzie jest to zdanie, się kończy, może to zdanie podrzędne.
No ale to trzeba się z tym liczyć po prostu. I teraz tak, le billet est cher. To jest nasze zdanie główne. I teraz co się dzieje? Patrzymy sobie na zdanie podrzędne, czyli j'achète. I teraz wybieramy sobie właściwe słówko. Czy to będzie qui, que czy où. I będzie to tym razem que. Po pierwsze, nie mówimy tu o miejscu ani o czasie, więc où odpada. I que, ponieważ mamy jeszcze podmiot, jakim jestem ja, je. To nie ten bilet wykonuje tę czynność kupowania, tylko jeszcze jestem tam ja. Dlatego używam que. Le billet que j'achète est cher. Ça va? Le colis est abîmé. To jest nasze zdanie główne. Paczka jest uszkodzona. I paczka, która przyszła. I teraz ta paczka jest podmiotem czasownika venir w zdaniu podrzędnym. Widzimy to? To ta paczka przyszła. Ona jest taka czynna. Dlatego użyjemy słówka qui. Le colis qui est venu est abîmé. Hotel, gdzie się Lucy zatrzymała, był bardzo spokojny. Hotel był spokojny. To jest zdanie główne. I teraz hotel jest tutaj miejscem. Widzicie to? Że hotel, gdzie ona się zatrzymała, nawet przetłumaczyliśmy to naszym polskim słówkiem gdzie. Więc myślę, że nie ma wątpliwości. I wiadomo, że będzie to ta trzecia opcja. L'hôtel où Lucie est restée était très tranquille. W dniu, w którym się urodziłem, Francja wygrała Mistrzostwa Świata. I teraz tutaj to zdanie główne może troszkę nie bardzo jest sensowne, <laughs> jeżeli nie damy tego jakiegoś określenia. Musimy jakoś określić ten dzień. Możemy go określić jakimś przymiotnikiem, ale możemy go właśnie też zdaniem podrzędnym określić. I to się tutaj wydarzyło. I teraz dzień, kiedy, w którym, tak? Jest to określenie czasu, tak? Podczas którego się urodziłem, można by powiedzieć. Pendant, je suis né pendant ce jour. Dlatego użyjemy tutaj słówka où. Okay? Le jour où je suis né, la France a gagné la Coupe du Monde. Le jour où je suis né. To jest droga, która prowadzi do Lyonu. I teraz ta droga zaznaczona, tak, to jest to słówko, które opisujemy w zdaniu głównym, jest podmiotem czasownika, ale ze zdania podrzędnego. Będziemy używać tutaj słówka qui. C'est la route qui va à Lyon. Pauline będzie pracować w mieście, które ja dobrze znam. I teraz ona będzie pracować w mieście. Miasto to jest słówko, które opisujemy zdaniem podrzędnym i to nie miasto zna. Ok? Z czasownika connaître tutaj na dole. To nie miasto zna, to ja znam. Ono jest dopełnieniem tego connaître. Dlatego używamy słówka que. Pauline va travailler dans une ville que je connais bien. Jest tam plaża, gdzie można grać w siatkówkę. Myślę, że to bardzo jasne, że będzie to oczywiście où, no bo tłumaczymy to też na słówko gdzie, prawda? Il y a une plage où on peut faire du volleyball. Wyjechałem w weekend, kiedy zaczynały się wakacje. I to kiedy też znowu wskazuje nam na czas z kolei. To nie ten weekend też wykonuje czynność w zdaniu podrzędnym, nie jest dopełnieniem do czasownika commencer, prawda? Ono tylko mówi nam, kiedy to się wydarzyło, kiedy zaczynały się te wakacje. Dlatego używamy to słówko où. Okay? Je suis parti le week-end où les vacances commençaient.
Lubię filmy, które dobrze się kończą. Widzimy tutaj filmy są podmiotem tego zdania podrzędnego, są podmiotem tego finir, to one się kończą, to one wykonują czynność finir. Okay? Dlatego używamy słówka qui. J'aime les films qui finissent bien. Mam kwiatki, mam roślinki, które podlewam 2 razy na tydzień. I teraz te kwiatki, te plantes, no nie jest to ani miejsce, ani czas, to odrzucamy. I teraz one są dopełnieniem tego arroser. To one są podlewane. To nie one podlewają. Mamy tam jeszcze osobę je, czyli ja. Dlatego używamy que. One są dopełnieniem tego arroser. J'ai des plantes que j'arrose 2 fois par semaine. Przyszliście w momencie, kiedy my jedliśmy kolację i to jest kiedy. Ten moment nie jest ani podmiotem tego dîner, ani dopełnieniem dîner. Wskazuje na czas kiedy. Tłumaczymy to słówkiem kiedy. Używamy tego tutaj w tym wypadku słówka où. Vous êtes venu au moment où on dînait. Voilà. Podsumujmy, czego się dowiedzieliśmy dzisiaj. Zaimki względne, one tak się nazywają, les pronoms relatifs, które wprowadzają takie zdanie podrzędne we francuskim, dobieramy ze względu na funkcję, jaką to słówko, to coś, o czym mówimy, co dookreślamy, ma w zdaniu podrzędnym. Czy w tym zdaniu jest podmiotem i wtedy używamy qui, czy jest dopełnieniem bliższym, wtedy używamy que, czy jest może okolicznikiem miejsca czy czasu i wtedy używamy où. Istnieje jeszcze jeden dont, pisane D-O-N-T, i o nim powiemy sobie następnym razem. Mam nadzieję, do usłyszenia. À bientôt!